Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie nieco kowalsko. Będziemy kuć liście. Pokażę Wam, jak z takiego pręta powstaje liść. Do tego celu użyjemy młota kowalskiego oraz paleniska gazowego do rozgrzania tego materiału. Materiał musimy rozgrzać do żółtego koloru, żeby stał się plastyczny i przy pomocy takich kowalskich kleszczy będziemy kuć liścia. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od ścienienia samej końcówki, czyli musimy ją przekuć do ostrego, do szpica na odległości powiedzmy tam 2 cm. Ścieniamy tego pręta niemalże do zera, no może nie do zera, żeby nie była aż igła, ale do powiedzmy tam średnicy 3, 4, 5 mm. Kolejnym etapem będzie prześcienienie pręta w tym miejscu. Powstanie nam łodyga i to miejsce, ten element środkowy rozkujemy i uformujemy z tego liścia. Za chwilę będziecie widzieć pracę na młocie i jak ja to wykonuję. Jesteśmy już poza pierwszym etapem kucia. Z takiego pręta Fi 14 i długości 90 mm, około 90 mm, powstają takie listki. One jeszcze nie są gotowe. Drugi etap to będzie podgrzanie tych liści ponownie i przetłoczenie ich jeszcze, aby nadać im naturalny kształt, taki w jakim takie liście występują w przyrodzie. Ale od czego zaczynamy? Jak widzieliście, pierwszy etap jest to naostrzenie, wykucie w szpic takiego pręta. Sam etap kucia, jak zwróciliście uwagę, nie kułem tego na okrągło, tylko wykułem to pierw w kwadrat i dopiero w późniejszym etapie zacząłem to wygładzać na okrągło. Niewskazane jest kucie na okrągło od razu, ponieważ materiał zaczyna nam się zwijać i jeżeli się nam zwinie, to w późniejszym etapie przy gięciu czy jakimś formowaniu dalszym ten materiał się rozwarstwia i po prostu rozpada. Także tak, pierwszy etap, naostrzenie, powiedzmy jak kredkę takiego pręta, wygładzenie, nadanie w miarę okrągłego kształtu oraz przekucie końcówki, aby stworzyła się nam łodyga. W tym miejscu będzie łodyga. Kolejnym etapem, jak widzieliście, jest rozbicie tego fragmentu materiału na boki i po rozbiciu tego materiału wychodzi nam taki właśnie listek. Zwróćcie uwagę z bliska, że on już ma nawet, nie wiem czy nie jest za ciemno, on ma już nawet te swoje żyłki, które powstały w procesie kucia. Są to po prostu nic innego jak odbicia kowadła na młocie. Kolejny etap, tak jak wspominałem, to już samo formowanie i zabieramy się za to. I tak się prezentuje nasz liść już po nadaniu mu kształtów. Kształty można nadawać na przeróżne sposoby. W zasadzie ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia. Można zastosować młotek kulisty, wytłoczyć tego liścia w takie kształty obłe. Można to zrobić na pniaku, można to zrobić na jakiejś podsadzce w kształcie właśnie takiej miski. Można zrobić to również i na rozsuniętych szczękach, tak jak ja Wam pokazałem. Pokażę Wam jeszcze tego liścia, jak on będzie wyglądał wymalowany, wypatynowany już na gotowo.
I nasz listek jest gotowy, opatynowany. Akurat w tym przypadku użyłem patyny zielonej. Są różne rodzaje patyn, różne w zasadzie odcienie również zielonego. Jest złota, jest miedziana. Co tam więcej? No różne są kolory patyn. Miedź, złoto, zielony. Dwa zielone są. Jest jeszcze srebrna patyna, z tego co mi jest wiadomo. Ale bądź co bądź liść gotowy. Dla przypomnienia powstał z kawałka takiego pręta, z kawałka w zasadzie złomu. Powstał nam taki listek. Tego liścia zobaczycie już niedługo podczas kolejnej realizacji. Będziemy robić bramę. Dosyć ciekawą bramę przesuwną. Ciekawą dlatego, że będzie to brama modułowa, czyli składana z elementów dla wygody transportu, montażu. Będzie zrobiona z segmentów i składana na miejscu już na montażu. Bramę tą zobaczycie już w kolejnym, najbliższym filmie podczas kolejnej realizacji, na którą Was już dzisiaj serdecznie zapraszam. Jeżeli Wam się dzisiejszy film spodobał, łapka w górę. Jeżeli filmy podobają się Wam, zasubskrybujcie kanał, aby nie pominąć kolejnych odcinków. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Hej!